Poranne pytania Radia Olsztyn. Andrzej Piedziewicz, witam Państwa. Dziś łączymy się z panią poseł Elżbietą Gelert z Platformy Obywatelskiej. Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry, witam Państwa.
I z panem posłem Wojciechem Kossakowskim z Prawa i Sprawiedliwości. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Szanowni Państwo, Senat wczoraj przyjął bez poprawek ustawę o ratyfikacji przepisów o zasobach własnych Unii Europejskiej, konieczną, by uruchomić Unijny Fundusz Odbudowy i w ogóle unijne fundusze na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego siódmego. Jak Państwo oceniają tę decyzję Senatu? Zacznijmy od pana posła Kossakowskiego.
No, decyzja jest długo oczekiwana. Ja chciałbym tylko przypomnieć, że jesteśmy jako Polska ostatnim krajem, który ratyfikuje Krajowy Plan Odbudowy. A to jest dlatego, że Koalicja Obywatelska, opozycja za wszelką cenę próbowała przeciągać tą ratyfikację. No i skompromitowała się w Senacie, przegrała głosowanie, co najważniejsze, wygrała Polska, ale, ale to, co się wydarzyło w Senacie, no, to, to zakrawa na, na takie dość szerokie, szerokie, można powiedzieć, wyśmianie tego, ponieważ no, długo zapowiadana zmiana, którą chciała, którą chciała koalicja wprowadzić w postaci preambuły, niestety albo stety nie została przyjęta przez Senat. Tym samym no, ustawa przeszła bez poprawek i teraz trafi na biurko prezydenta Andrzeja Dudy. Tak więc no, nas to bardzo cieszy, niemniej jednak no, sytuacja wydaje się bardzo taka śmieszna w Senacie. Myślę, że gdyby pan marszałek Grodzki jeszcze dłużej poczekał, to może jeszcze więcej senatorów Koalicji Obywatelskiej przekonałoby się do tego, aby tą ustawę poprzeć bez poprawek.
No tutaj przypomnijmy, w Senacie podczas głosowania nad preambułą zaproponowaną przez opozycję, preambułą, w której miała być, miały być zapisy regulujące sposób wydawania unijnych pieniędzy. Podczas głosowania jeden z senatorów Koalicji Obywatelskiej nie wziął udziału w głosowaniu, podobno miał problemy z łączem, a jeden z senatorów koalicji zagłosował przeciwko, potem za to przepraszał. No i dlatego właśnie ostatecznie przyjęcie tej ustawy ratyfikacyjnej bez poprawek. Pani poseł Elżbieta Gelert, pani obserwowała to, co działo się w Senacie? Czy widziała pani sam wynik i jak pani to ocenia, co się wydarzyło?
Obserwowałam po części i oczywiście wynik też widziałam, także widziałam to, co się podziało. Natomiast Platforma Obywatelska, Koalicja Obywatelska cały czas była za tym, żeby tą ustawę przyjąć. Oczywiście chciała najpierw na etapie Sejmu poprawki wnieść, no niestety nie udało się, w związku z tym pracował nad tym Senat i faktycznie doszło tutaj do no, niezbyt fortunnego zbiegu okoliczności, ale muszę panu powiedzieć, że takie słowa typu skompromitowała się są to bardzo duże słowa, ponieważ muszę panu przypomnieć i zapewne pan pamięta, że w Sejmie nieraz robiono reasumpcję głosowania tylko dlatego, że używając tego samego słowa można by było powiedzieć o partii rządzącej. W związku z tym tutaj jednak Senat stanął na wysokości zadania i nie zażądał ponownego głosowania. W związku z tym przepadła preambuła, a w, poprzez to została przyjęta całkowicie uchwała.
Pani żałuje tego, że ta preambuła przepadła?
Wie pan co, tutaj żałuję, to też jest takie określenie dla mnie bardzo dziwne. Po prostu na pewno źle się podziało, że ta preambuła y, przepadła, bo faktycznie ona tak jak gdyby była wstępem do tego aktu prawnego. Innych poprawek nie było. Senat jednak doszedł do wniosku, że nie będzie wnosił żadnych poprawek, natomiast chciał ten wstęp zaz- zaznaczyć jednocześnie, żeby te pieniądze faktycznie były y, dla wszystkich Polaków, żeby były w, o zasadę sprawiedliwości, transpan, trans, przepraszam, transparentności dzielone potem w naszym kraju. I to podziało się tak, jak się podziało. W tej chwili no to cały czas mielenie tego w kółko niczego nie da, bo to już jest fakt dokonany i koniec.
No właśnie, fakt dokonany, będzie można uruchomić unijne fundusze. Co to oznacza dla naszego województwa, dla województwa warmińsko-mazurskiego? Pani poseł Elżbieta Gelert na początek.
No myślę, że też będziemy z tego korzystali, z tych pieniędzy, tak jak wszystkie inne województwa. Zresztą takie zadanie jest też nas wszystkich posłów, obojętnie z jakiej opcji tutaj jesteśmy, ale jesteśmy z Warmii i Mazur i też jest dopilnowanie, ażeby te pieniądze, które będą wydatkowane na województwa i przekazywane do rozdzielenia przez samorządy, tak samo nasze województwo, żeby było potraktowane.
Pan poseł Wojciech Kossakowski, z punktu widzenia Warmii i Mazur, jak pan ocenia to, co stało się w Senacie, to, że będzie można uruchamiać unijne fundusze?
Panie redaktorze, może jeszcze słowem odniesienia się do pani poseł. No, dlaczego używam takich słów? Po prostu wszedłem na fora internetowe, na komentarze i te właśnie słowa wybrzmiewają tam najczęściej, stąd dlatego użyłem, proszę, tych słów użyłem, dlatego to jest odzwierciedlenie tego, jak, jak Koalicja Obywatelska zachowuje się.
Trzeba samemu myśleć.
A odnośnie pieniędzy, ja się bardzo cieszę, że w końcu ta ustawa wyjdzie z Senatu po trzech tygodniach, szybciutko trafi na biurko pana prezydenta i będziemy mogli z tych pieniędzy skorzystać. Te pieniądze potrzebne są chociażby na drogę krajową numer szesnaście, którą czekamy z Mrągowa do Ełku. Droga na przykład pięćset dziewięćdziesiąt dwa łączącą Giżycko z Kętrzynem. Nie wiem, czy państwo jechali, to jest droga w fatalnym stanie.
Szpitale, wielokrotnie podkreślaliśmy, dofinansowanie służby zdrowia. Tak naprawdę te pieniądze pójdą na cały region, na wszystkie gałęzie gospodarki i, i przemysłu, i, i, i infrastruktury, na wszystko, na co jest potrzebne. Tak więc no, nie, nie trzeba było zwlekać tyle czasu, trzeba było jak najszybciej e, ratyfikować tą e, ustawę po to, abyśmy no, mogli z tych pieniędzy korzystać przede wszystkim na, tak jak już podkreśliłem, infrastruktura. To mnie bardzo cieszy.
No tak czy inaczej musimy jeszcze poczekać na przyjęcie regulacji na poziomie unijnym. Szanowni Państwo, zmieńmy temat, bo też ciekawa rzecz i też częściowo związana z naszym regionem. Wczoraj poznaliśmy nowych kandydatów na Rzecznika Praw Obywatelskich. Opozycja zgłosiła profesora Marcina Wiącka. Prawo i Sprawiedliwość zgłosiło olsztyńską senator niezależną Lidię Staroń. To będzie już piąte podejście do wyboru Rzecznika Praw Obywatelskich. Czy Państwa zdaniem teraz się uda? No i trzy zdania o tych kandydaturach, jak Państwo je oceniają. Pani poseł Elżbieta Gelert.
No powinno się udać i myślę, że w końcu się uda, wybór rzecznika uda się, no to wszystko zależy przecież od nas. Natomiast ta kandydatura, która została zgłoszona przez opozycję i nie tylko opozycję, bo podpisali się tam również inni, inni posłowie, no jest to, jest to osoba, która na pewno jest warta, żeby wziąć pod rozwagę. Jest to prawnik, jest to, zresztą można o tym wszystkim przeczytać, na pewno będą się prezentować jeszcze na posiedzeniu Sejmu te osoby. Także myślę, że z tym dorobkiem, jakim posiada pan profesor Wiącek, Wiącek, Marcin Wiącek, myślę, że jest to osoba godna poparcia, konstytucjonalista, około tysiąc, około stu rozpraw ma za sobą.
Wiącek. Mhm.
Także myślę, że jest to osoba godna poparcia i ja tylko no, też może nie chciałabym użyć złe, złego słowa, ale jeżeli chodzi o panią Lidię Staroń, no to stwierdzenie ostatnio, które widziałam w telewizji, bo to akurat bezpośrednio nie byłam, ale telewizja podawała, jak nasz pan wicemarszałek Terlecki wypowiedział się o pani senator, no to chyba nie były dobre słowa i wydaje mi się, że w ten sposób się nie prezentuje osoby, którą się popiera, na zasadzie, że sama chciała, no to niech ma. A jednocześnie, ponieważ była w Platformie Obywatelskiej, bo to też krąży, no to teraz Platforma będzie miała przecież problem z poparciem bądź niepoparciem pani poseł, pani, pani senator, przepraszam.
Pan poseł Wojciech Kossakowski, czego pan się spodziewa tym razem uda się wybrać?
Myślę, że tak, tak jak i poprzednio Sejm stanął na wysokości zadania. Ja przypomnę, że już czterech kandydatów, którzy byli w zasadzie z trzech kandydatów, aż czterech głosowań, które były, no dwukrotnie Sejm wybrał kandydata. Pierwszym to był pan profesor
Był pan Bartłomiej Wróblewski, pan profesor Wawrzyk.
Ostatnio był Bartłomiej Wróblewski, tak,
A wcześniej profesor Wawrzyk, tak.
profesor Wawrzyk, i wtedy Sejm podjął taką decyzję, Senat zblokował te osoby. No, przystępujemy do kolejnej próby wyłonienia kandydata na Rzecznika Praw Obywatelskich. To sytuacja jest trudna, ponieważ Trybunał Konstytucyjny odniósł się do tego, że obecny rzecznik już pełni tej funkcji z, z połową lipca nie będzie mógł, stąd no, Sejm i Senat muszą w końcu znaleźć wspólnego kandydata, którego uda się w końcu wyłonić i w Sejmie, i w Senacie. I to jest najważniejsze zadanie, żebyśmy takiego wyboru dokonali.
Cóż, będziemy czekać. Czy państwa zdaniem dzisiaj może już być głosowanie nad Rzecznikiem Praw Obywatelskich? Tego w oficjalnym porządku obrad nie ma, ale pojawiały się takie informacje, że być może już dzisiaj zajmiecie się tym. Wiadomo wam coś na ten temat?
To może pan poseł coś wie, bo ja na ten temat nic nie wiem. Faktycznie w, w rozkładzie głosowań na razie takiego głosowania nie ma. I myślę, że nie, ale,
Panie pośle,
Ja mogę potwierdzić to samo. Na, na planie, programie obecnego posiedzenia, tym bardziej proszę e, pamiętać, że jest to kontynuacja ostatniego posiedzenia, ponieważ te głosowania zostały e, przełożone, bo powinniśmy je mieć tydzień e, temu, bo ale ze względu na pogrzeb naszego kolegi
więc raczej nie dziś.
ale zawsze może być wprowadzone. <laughs>
No dobrze, czekamy w takim razie na rozpoczęcie posiedzenia Sejmu. Zobaczymy, czy będzie to dziś, czy jednak trochę później. Dziękuję bardzo. Pani poseł Elżbieta Gelert z Platformy Obywatelskiej, pan poseł Wojciech Kossakowski z Prawa i Sprawiedliwości byli dziś gośćmi porannych pytań Radia Olsztyn.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję i pozdrawiam.